Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry. No właśnie, jakiej gry? Tej gry jeszcze nie było na tym kanale. Kiedyś mi się wydaje, że w tą grę grałem, ale jakby niewiele z niej pamiętam, a również sugerowaliście, żebym w nią zagrał, jeśli chodzi o gry związane z klikerami. Także na starcie również przypomnę, że możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo może oglądacie ten film, ale go nie subskrybujecie. Znaczy, ten kanał oglądacie, ale go nie subskrybujecie. <laughs> Więc możecie oczywiście pomóc nam wbić milion subskrypcji na tym kanale, który może kiedyś uda się to zrobić. Ale póki co, moi drodzy, oczywiście kochani, wspaniali, gramy się w Adventure Capitalist. Kapitalizm jest łatwy, kliknij tą oczywiście cytrynę, bo oczywiście kiedy życie daje ci cytrynę, robisz z niej lemoniadę, ale z jednej cytryny nie zrobisz lemoniady, bo będzie za słaba pewnie, więc no. Kupujemy dalej. Aha, za każdym razem jak klikam. I teraz dostaję dwie cytryny. Dobra, wszystko jasne. Ja, jak mówiłem, nie pamiętam zbyt wiele z gry. Na razie to działa na zasadzie naszego klika. Jest chyba ograniczone. Tak, jest ograniczone, więc pasek musi przejść, czyli autokliker nie będzie działał. Kupujemy sobie wszystkie, teraz dostajemy 9 za każdą. Żeby kupić gazetę, potrzebujemy 60, czyli w tym momencie możemy to zrobić. Time to diversify, purchase this paper road next, czyli kupujemy dostawę gazety. Aha, i w ten sposób będzie nam się generować $60 za każdym razem. Za każdym razem jak klikniemy. Moglibyśmy też zupgrade'ować sobie to i klikać za każdym razem w ten sposób. A, i proszę bardzo, szybkość i profity razy 2 w jakiś sposób, tak? Aha, bo to działa na poziomy, co 50 poziomów. I teraz możemy klikać raz to i w międzyczasie kilka razy w ten sposób. Nie wiem też, czym są waluty na górze, czym jest to złoto i te monety, ale spróbujmy to wbić na poziom 50 tak naprawdę. Wydaje mi się, że to będzie sensowne. Raz, dwa i jeszcze jedno, cyk. I co teraz mamy? Znowu profity razy 2, więc teraz klikamy już za 50, a widzicie, cały czas leci 50 i teraz już praktycznie nie ma ograniczenia. Możemy kupić car wash, który daje nam 540 gazety znowu, więc robimy sobie znowu w ten sposób. Czy to będzie 10 poziomów? Nie, to będzie 25 poziomów, prawda? Tak, to będzie 25 poziomów ewidentnie. Więc robimy znowu kliki, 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 kliki. Czy jesteś zmęczony? Zatrudnij menadżera. W jaki sposób? W jaki sposób miałbym... A tu są menadżerowie. O kurde! Runs Lemonade Stand. Za 1000 możemy. Mamy też anioły. Aha! Anioły to była z tego, co chyba pamiętam, waluta za takie rebirthy, czyli kiedy robimy grę jeszcze raz. Okej, rozumiem wszystko. No dobra, bierzemy go. A no i widzicie, ja teraz nie muszę klikać, on se klika sam w tym momencie. Ale jeśli byśmy chcieli na przykład menadżera od gazet, to już 15 tysięcy kosztuje. Mamy też inwestorów. Na razie nie są w stanie nam nic zaoferować, bo musimy, nie wiem ile musimy mieć uzbierane. 2% plus bonus jakiś tam, ale no na razie byśmy dostali 0, więc się nie opłaca to robić. Są też rzeczy do odblokowania. Lemonade Stand za 100. Aha, to są rzeczy, które możemy teraz odblokować, tak? Chwila, chociaż nie ma. Tak, to są rzeczy, które teraz możemy odblokować, więc jak zrobimy teraz 100. poziom cytryny, to będziemy razy 2, to razy 2, razy 2, razy 2, razy 2, wszystko razy 5. I tu jeszcze jakieś złoto możemy robić. Jest też kariera.
A, możemy wyglądać w jakiś sposób ładniej. Proszę bardzo, swag. Daje 30% boost do gazet. A w ekwipunku mamy te rzeczy, dobrze rozumiem. To daje nam więcej bonusu do aniołów i to daje nam bonus do Donut Shop. Niech będzie, tu mamy też nasze statystyki. Tu są ci inwestorzy. A czym jest Adventures? A, jest The Moon i jest Mars, czyli możemy też dostać się do innych etapów, dlatego i tu są. Możemy ziemskie dolary wymieniać na te. Aha, czyli jeden decylion to jest jedna ta moneta i jeszcze są bilety, które możemy też kupować. Okej, czyli to jest na późniejszy etap rozgrywki. Aha, tylko ja tu powinienem robić sobie, myślę, te gazety. Proszę bardzo. Kupmy sobie menadżera również, oczywiście gazetowego, wspaniale. Bardzo ładnie. Czy jak teraz kliknąłem w ogóle i przeszedłem na Angels, to będzie Angels? Nie, nie będzie Angels. Możemy Pizza Delivery kupić. Możemy tutaj generować z nich pieniądze, ale wiadomo, to idzie bardzo, bardzo powoli. Nie jestem też w stanie już teraz klikać. To sobie klika jakby samo. Pff. Niech sobie klika w takim razie samo. Ja mógłbym tu zupgrade'ować jeszcze za trochę pieniędzy. Zróbmy sobie ten 100. poziom. My tu chyba generowaliśmy 50? Tak, 50, bo to każdy poziom. Pyk, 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 pyk. I setka. 100 generujemy, ale cały czas, tak po prostu lecą te pieniądze. Bardzo ładnie. Gierka oczywiście jest na Steamie. Z tego co wiem, jest za darmo, więc możecie ją sobie za darmo pobrać i sobie oczywiście korzystać. Czy ja mogę tu też kliknąć? Would you like to purchase one or two? Yes. O. Huh. Tylko problem jest taki, że myślałem, że będę mógł w inny sposób zarobić. W sensie kupić. No nieważne. Na razie nie jest to jakoś super istotne. Upgrade'ujemy sobie naszą tutaj... Nie wiem, jak to nazwać. Naszą myjnię? Myjnię. Na poziom 25. Potrzebujemy 14 tysięcy teraz. A ile w ogóle menadżer? Menadżer kosztuje 100 tysięcy. Niech będzie. Jeszcze jeden poziom i cyk. Proszę bardzo, 13,5 zarabiamy teraz z tego. Tylko potrzebujemy menadżera sobie kupić. To nie jest jakiś większy problem. Potrzebujemy menadżerów. Możemy też kupić sklep, jeśli byśmy chcieli, tutaj z donatami, ale to jeszcze troszkę. Proszę bardzo, pizza nam generuje 4000. Czy jak wygeneruję ją tutaj? 8000 razy 2 się robi. O kurde. Dobra, to bierzemy menadżera od gazet. Niech se siedzi, w sensie od myjni. Czyli to są tacy jakby nasi pracownicy. Tak to można byłoby chyba najlepiej określić. No i skoro zrobiliśmy to, to możemy sobie na przykład gazety ulepszyć. Co prawda kwoty, które tu dostajemy już w tym momencie z gazet, to nie są jakieś ekstremalne kwoty. Chwila, czy to jest 30? Ja będę musiał setny poziom wbić, to chyba bardziej wolę otworzyć sklep z pączkami, za który będziemy dostawać 50 tysięcy co bardzo długo, bo co 15 albo chyba 16 sekund. Jak widzicie, dalej możemy kupić łódkę z krewetkami, możemy kupić sobie team hokejowy, możemy sobie kupić studio nagrań, bank albo naszą oczywiście prywatną fabrykę z olejem, czyli z paliwem po prostu. <laughs> Kolejne 50 tysięcy, teraz jeśli żeby zatrudnić menadżera, 500 tysięcy do pizzy, który no nie bardzo nam się będzie zwracał, bo nie mamy tu za bardzo, ale jak już generujemy 60 tysięcy, no to już nam taki menadżer może się zdecydowanie przydać jak najbardziej.
Możemy też generować więcej. A, po 4000 za każdym razem dostaję, czyli tu dodawałoby 50 tysięcy? Tak, tu dawałoby za każdym razem 50 tysięcy. Ej, to jest teraz dobra inwestycja. Jak zainwestuję to 130, to już dostaję 155. To jest już dobra inwestycja realnie. Bo teraz dostanę z tego pieniądze. Pytanie, jak długo pizza trwa? 11 sekund. Czy jestem w stanie? Jestem w stanie. Dostanę teraz 207 tysięcy, skoro zupgrade'owałem to w międzyczasie. Tak! <laughs> Haha! Dobra, no to upgrade'ujemy jeszcze raz, proszę bardzo. To jest coś, co w chwili obecnej daje nam najwięcej profitu, więc bardzo chętnie oczywiście w to zainwestuję. 180 znowu sobie zainwestujemy. Tutaj kolejne jakieś wspaniałe rzeczy. <laughs> Zaraz będziemy mieli wspaniałe rzeczy pokupowane tutaj. Uwielbiam takie klikery, szczególnie, że on jeszcze bardzo ładnie wygląda, powiem wam. On naprawdę bardzo ładnie wygląda, ten kliker. I robimy kolejny, już mamy pół miliona, możemy sobie teraz zatrudnić menadżera do pizzy i nie będę musiał tu klikać. Okej, mamy jakiegoś protipa. Żeby kupować rzeczy szybciej, możemy klikać tu. Razy ileś tam. Dobra, dziękuję serdecznie. Aha, żeby tu po prostu wybrać sobie razy 10. Albo żeby na przykład kupić do, co jest fajne, do następnego poziomu. Żeby zrobić następny poziom, możemy to kupić razy 20 za 400 tysięcy i robi nam się 3000. Możemy też kupić złoto i mnożnik razy 3 za 3 dolary. Wiecie co? Zróbmy to. Chwila, mogę to? Mogę to zrobić! Dobra, płacimy 17 zł w tym momencie, moi drodzy. Wy tego nie widzicie, ale ja płacę. I teraz już to widzicie, proszę bardzo. Specjalnie dla was. <laughs> Oczywiście wydajemy pieniądze, żeby robić jakieś inne wspaniałe pieniądze. Nie wiem, czy mój mnożnik razy 3 gdzieś się nalicza, szczerze mówiąc. Tu jest sklep ze złotem. Mamy złoto, a tu możemy jeszcze razy 12 multiplier. Jak to działa? Applies a permanent 12 times 12 profit multiplier to this planet. Aha, że po prostu na tą planetę daje mi taki mnożnik automatycznie. No dobra, i możemy też złoto kupować osobno. Pytanie, co dawało mi złoto w chwili obecnej? A, muszę sobie też klikać tutaj, żeby te 300 tysięcy dostawać. Ile kosztuje kupienie menadżera? 1 200 000 do pączków. To zaraz będzie mnie stać na to, szczerze mówiąc. To będzie bardzo fajne i opłacalne. 1 200 000 to kupujemy oczywiście, proszę bardzo. Jakieś tu upgrade'y w ogóle jeszcze były. Tu możemy... Aha, możemy tu kupić upgrade'y, dobra. Anioły tutaj nic. A, i w sklepie. A, możemy się przenieść jeden dzień do przodu. Albo 7 dni do przodu. Claim all of your angels without restarting. Czyli możemy też zebrać wszystkie nasze anioły, gdzie to było? W inwestorach. Na razie mamy 0, więc no i tak byśmy zbyt wiele nie zrobili, szczerze mówiąc, ale to już jest inna kwestia. Dobra, kupimy 9, żeby zupgrade'ować to na kolejny poziom, na kolejny mnożnik. I jeszcze możemy... Nie, to było unlocks, to było... Kariera? Nie. Jestem chyba jakiś nawalony. Tu są jeszcze jakieś badge w ogóle. Visit store. Możemy... Aha, tu możemy wydawać pieniądze. A, i tu są jeszcze...
Bonusy, jeśli byśmy chcieli. Podnosi złoto, jakieś tam... Jezu, ile tu jest rzeczy do zrobienia, szczerze mówiąc. Masakra totalna. Dostajemy całkiem sporo pieniędzy w tym momencie. Pyk, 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 pyk. Mamy 1 200 000. Za ile jest kolejna rzecz? Shrimp boat. Myślę, że tu nie specjalnie... A nie, bo to nie jest tak. Jeden poziom. Możemy kupić shrimp boat, ale nie ma kto go klikać. A na pączki mamy już klikacza? Mamy. Tutaj 10 milionów, żeby tego. Więc myślę, że nie. Żeby kupić 10 poziomów, 3 miliony. To jest dużo. To jest dużo na razie. <laughs> Nie chciałbym. Żeby kupić tu 100, tu 40 milionów znowu. O kurde, nice. Ale gdzieś tu były, kurde, te rzeczy do kliknięcia. Jestem nawalony po prostu. Inwestorzy? Nie. Kariera, rzeczy do odblokowania, unblocks, gallery. Jest 10 tysięcy poziomów na każdym. 10 tysięcy. Okej, dobra, wszystko rozumiem. Adventures. Tutaj są tryliony, try, ty, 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 ty. Inwestorzy, connect. Co to jest connect? Aha, po prostu jeśli sobie chcemy połączyć w jakiś sposób. Dobra, ale tu był ten sklep, nie? I my mieliśmy za złoto do kupienia rzeczy. Gdzie to jest? Ja jestem jakiś nawalony totalnie. Swag, inventory, statistics. Ja to zaraz gdzieś znajdę. Ja muszę to po prostu zaraz gdzieś znaleźć. Kupujemy maksymalny kup 11 poziomów. A to będzie o 17. Co mi to zmieni? Razy 1, razy 2, razy 100 i poziom. A, tu jest kolejny, dopiero kolejny. Dobra, niech będzie. Na razie mamy razy 1. To jest to, co mnie interesuje. Możemy inwestować, żeby zarabiać kolejne 40 coś tysięcy, a to ile nam da? 600 tysięcy! Ej, to fajne nawet, muszę przyznać. Co prawda 1,3 miliona kosztuje upgrade, ale za półtorej minuty będziemy mieli. To chyba nie zmniejsza czasu. Nie, nie zmniejsza czasu. Dobra, to nie chcemy jednak. <laughs> Tu musi być. Tu jest ten sklep, właśnie, mamy 25. Mnożnik razy 3 do tej planety. Dobra, używamy. Proszę bardzo. Kupiłem mnożnik. Możemy też kupić mnożnik razy 12. No i teraz idzie zdecydowanie szybciej. Teraz idzie zdecydowanie szybciej. Dobrze, to w sklepie jeszcze jesteśmy w stanie co kupić? Możemy kupić 14 dni do przodu, za co dostaliśmy 166 bilionów, ale bardziej nam się opłaca jedną dobę, mi się wydaje, przenieść, zupgrade'ować wszystko, co byśmy mogli. Mnożnik razy 27 można kupić. Dobra. Na razie tak, kupmy co możemy, to jest na razie najważniejsze. Tu nie mamy osoby, która by tym zarządzała, tymi naszymi krewetkami, a one generują bardzo dużo, bo 3 miliony, więc nie chcemy tego tracić. Na kolejny poziom potrzebowalibyśmy tu 12 milionów, więc może zróbmy pączki, bo pączki będą w stanie też generować sporo. Teraz pytanie właśnie, w co inwestować lepiej? Czy kupić menadżera? Kupmy menadżera jak najbardziej. Za tego i teraz, żeby kupić poziom maksymalny, next, 12 milionów byśmy potrzebowali. Tutaj się tylko po 300 generuje, więc to nie jest dużo. Tutaj tak, 40 milionów, 400 milionów, 3 miliony, ale to nie generują za dużo, 28 milionów. Myślę, że najlepiej byłoby wygenerować te pączki za 12-13 milionów i dopiero zrobić. A jeszcze możemy upgrade jakieś kupić. Aha, i tu są buy?
Buy? Buy? A ile ja za to płacę? Nie jestem pewien, ile ja za to zapłaciłem. Zapłaciłem za to w ogóle cokolwiek? Przez to generujemy no więcej pieniędzy, tak? Ale nie jestem pewien, czy ja coś za to zapłaciłem. Jakby to jest jedna rzecz, która tutaj gdzieś siedzi mi w głowie. 12-13 milionów potrzebujemy, <laughs> żeby cokolwiek to zrobić. Okej, no ja to zrobię. Zrobimy po prostu super speedrun. Teraz tylko robimy te 12 milionów. Myślę, że przynajmniej do Movie Studio powinniśmy być w stanie dojść. Może nawet do banku? Może? Nie jestem w stanie stwierdzić. Ale muzyczka nawet jest taka przyjemna strasznie, taka. Dobra, nieważne. <laughs> 12, prawie 13 milionów. Dobra, już mamy w tym momencie. Cyk, jest 20 poziom i profity razy 2. Dobrze, więc robimy to, wchodzimy sobie w shop i robimy sobie przejście o dobę do przodu. Przez to zarabiamy 62,3 biliona. Aha, możemy wszystko kupić. <laughs> Okej. <laughs> I 5 golda za to jeszcze dostaliśmy. Dobra, jest, nice. Mamy menadżerów oczywiście, też możemy ich kupić. Wszyscy menadżerowie. Tu jest do kogo? Oil Companies, czyli on nie ma. A! Dostarcza gazety 99,999% taniej. Nie wiem, co to znaczy za bardzo, ale te rzeczy są drogie. O! Admirał ten, Ackbar z <laughs> Star Warsów. Nice. Bardzo fajnie. Dobrze, zobaczmy, co możemy... Co to jest Warps? A, dostałem pieniądze za to, że zrobiłem warpa. Okej, niech będzie w takim razie. Możemy też zrobić upgrade'y tutaj. Menadżera 10, 100 bilionów. Okej, czyli to nie jest takie drogie. W sensie nie jest takie tanie. Musimy zrobić upgrade'y. Właśnie teraz tak, pieniądze. 37,09 biliona. Dobra, czyli to jest rzeczywiście. Aha, tu jest cena, jestem cymbałem. Ale to prawie nie kosztuje nic. To kosztowało 10 milionów. Dobra, niech będzie, poproszę wszystko. Żeby mieć kolejny poziom. To na razie generuje nam nie najwięcej pieniędzy, ale 800 milionów, więc jeśli kupiłbym za 14, 20 bilionów nam generuje. Okej. A, to się po prostu robi 10 godzin jedno. Aha, dobra, wszystko jasne. To kupimy sobie to na kolejny poziom, to na kolejny poziom, kolejny, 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 kolejny. Proszę bardzo. No i jest okej. Jest jakby, wydaje mi się, całkiem nieźle. Robimy warp 576 bilionów. Dobra, to bank zrobimy. Zrobimy sobie to, zrobimy sobie to, zrobimy sobie to, to, to i kolejne 100. Kolejny warp! <laughs> 1 trylion, poproszę. Kupujemy to na najwyższy poziom, to sobie zupgrade'ujemy i nie stać nas na nic więcej. Ale to nie jest wszystko. Możemy kupić sobie osobę od oczywiście tego, co będzie nam klikał tutaj raz na te 3 godziny czy coś takiego i możemy kupić jeden możliwy upgrade. Jak z naszymi aniołami w ogóle? Jak to wygląda w chwili obecnej? Inwestorzy. A, 7 aniołów by już chcieli nam zaoferować. Proszę bardzo. Anioły mogłem wykorzystać w upgrade'ach. Cash Angels. Profity razy 3, mimo że już ja mam 10 tysięcy aniołów, to kosztuje?
O kurde, to kosztuje dużo aniołów. 7 to jest nic. 7 to jest totalnie nic. Dobra, to zróbmy tak, zróbmy 7 dni do przodu. <laughs> Zróbmy 7 dni do przodu w tym momencie. Tutaj, no nie mogę jeszcze odblokować. Ale możemy zrobić kolejny poziom. Za 8 trylionów mamy 400 trylionów. Okej, to niech będzie w ten sposób. Zupgrade'ujmy to i megabucksy razy 10, które też nie są zbytnio jakoś super dobre. Dobra, setny, setny. Aha, to już jest takie drogie wszystko. O kurde, 30 trylionów. To robię 30 trylionów, to jest biliony. Dobra, za biliony może być, jakby ja bardzo chętnie. To jest już tryliony, ale tylko 13. Ej, to stać nas na wszystko, wszystko zupgrade'ujemy i kolejne 5 złota. Nice! Proszę bardzo. No i co? Oj kurde. I byliśmy w stanie kupić wszystko, ale i to nie wszystko, to nie wszystko. 250 bilionów, trylionów i trylionów i innych bilionów i trylionów. Ile teraz byśmy dostali od inwestorów? 105! Dobra, to już liczby zaczynają się robić rzeczywiście sensowne. Wchodzimy do sklepu i robimy kolejny... Zróbmy na jeden dzień. 15 kwadrylionów. <laughs> To jest bardzo przyjemne. 15 kwadrylionów i żeby zrobić kolejny poziom... A nie stać nas jeszcze. Proszę bardzo, dobra, zróbmy sobie w takim razie to, to, to i to w takim razie. I zróbmy sobie jeszcze dwa, bo jesteśmy w stanie zrobić jeszcze dwa, więc zróbmy sobie jeszcze o dobę. 16 kwadrylionów, bardzo przyjemnie. Kupić kolejny poziom. Moglibyśmy kupić krewetki albo gazety. Kupmy krewetki, bo wydaje mi się, że będą sensowniejsze. Możemy też kupić 855 aniołów, już jest ok. Upgrade'y też możemy kupić. Tutaj jest sporo upgrade'ów do kupienia. Myślę, że powinienem teraz skipnąć o tą jedną dobę, co już jestem w stanie za ostatnie monetki zrobić. Bardzo ładnie. One day time warp, bardzo fajnie. I myślę, że powinienem kupić najpierw upgrade'y. O, i upgrade'y będą w stanie zrobić mi więcej. I teraz zrobić next. Nawet nie jestem w stanie nic kupić. Kwadryliony, kwadryliony, quintiliony, quintiliony, kwadryliony. Ta, <laughs> to już takie konkretne liczby, żebym tak powiedział, nie? Jeśli chodzi o to. Bardzo, bardzo fajnie. Ale widzę, że przez to, że to ulepszyliśmy, już się nie robi 2 godziny, a robi się 6 minut. 6 minut jeszcze się będzie robił, więc na początku jak się robiło tam chyba 2,5 godziny, a teraz się będzie robiło w ten sposób, to zdecydowanie, zdecydowanie taniej. Inwestorzy inwestują, a inwestorzy już nam proponują 1000. Proszę bardzo, upgrade'y, anioły i dalej nie stać nas nawet na najsłabszą rzecz, czyli na profity razy 3. Czyli dodałyby się, byłoby profity razy 6, razy 10 mogę zrobić, nawet razy 100 nie jestem w stanie zrobić więcej. <laughs> Także moi drodzy, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli chcecie pograć w gierkę, to jak sami widzicie, gra można, w sensie gra może również działać w tle. Więc ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Mile oczywiście widziane. Zapraszam na ENEBA. Pierwszy link w opisie, gdzie możecie kupić bardzo fajne i bardzo tanie gierki. Często są promocje i możecie kupić 2 czy 3 gry w cenie tak naprawdę. <coughs> Przepraszam, jednej. Więc zapraszam serdecznie, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i cześć!